Cześć, witajcie, jestem Ignaski i witam was na moim kanale. W tym odcinku jesteśmy w Brawl Stars i w tym odcinku pokażę wam moje wszystkie skiny do Barleya, bo mam ich trochę. Także zaczynamy. Na początku jest złoty Barley, czyli taki po prostu złoty. Kolejny to szarosień Barley, kolejny skin to cukiernik Barley, ładny bardzo. A kolejny to klonowy Barley, też ładny. Kolejny to czerwony szarosień Barley. Jeszcze kolejny to rycerz jednorożec Barley, też bardzo ładny. I ostatni to mistrz kołyszenia Barley. Ja chyba nie mam tylko jednego skina, tylko z pirackiego eventu. Ale tak, na początku sobie zagramy cukiernikiem Barley. Jeszcze go tylko ulepszę na 10. poziom. Dobra, na 11 poziom. 5000 kosztuje. No na razie nie. Już tak, bierzemy sobie na pewno siłę i tarczę. Także starszy solo i kupimy też sobie karnet. I odebrałem wszystkie klejnoty, punkty mocy, kotki i monety, jakie mam na razie odblokowane, czyli do 39 poziomu. Także gramy. O, tam jest Lola. Tu, o, zabijemy ją. Albo i nie. Ona nas zabije. Może... O, trafiłem. Mam pierwszego dla mocy. O nie, nie. Nie, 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 nie. Zdążyłem. No trudno. Druga gierka będzie się skinem Rycerz jednorożec. I zaczynamy. Tutaj mamy skrzynkę od razu. Tam jest Tick, widziałem, o. Rozwalamy go. Tutaj mamy dwie skrzynki. No, bardzo ładnie. A i mam taką emotkę, odznakę. O, kolejne dwie skrzynki. I pół. Nie, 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 nie. Ha, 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 ha. Udało się, udało się. Muszę się uleczyć. Ha, oszapuję Griffa.
Jeśli kto mi został sister. No i załatwione. Szybka wygrana. I otwieramy właśnie ta dropa siatki. Zapraszam was do mojego klubu Armia Ignaska. Na razie tak on wygląda i tutaj jest opis. No, taką ikonę mamy. No i co? Kolejną gierkę zagramy sobie Mistrz Kołysania. No cóż, mamy od razu Shelly. On ma gadżet. Trafiłem. Tam jest Kane. Kane. Nie, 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 o nie, nie, nie. Tutaj jest, trzeba go. O nie. Sam i sieci. Kane, Kane. Sieci, sieci, o. Załatwione. Nie przeze mnie. Trzeba szybko, szybko, Frank. O, prawie załatwione. Shelly jeszcze żyje. Shelly, Shelly, Shelly. Ojej. Ha. Ukrywam się. Trzeba, a tam jest Shelly. Prawie, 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 prawie. O. Tam jest kto? Mandy? Mandy? A nie. Ktoś inny. No to chyba ginę. Bo Frank jest. I ma ulta. No. Ale trzecie miejsce jest okej. Mamy zadanie zrobione plus 7. Może być. Kolejną gierkę sobie zagramy kronowym Barleyem. Tam jest Clancy. Zabili mnie. Pani mnie zabiła. No trudno. Ale dobra, jeżeli film wam się spodobał, to jest łapkę, suba i pa pa.